W środę dziewiętnastego lipca spotkaliśmy się z ministrem zdrowia Maciejem, z wiceministrem zdrowia Maciejem Miłkowskim, prezesem Narodowego Funduszu Zdrowia Filipem Nowakiem, prezesem Agencji Oceny Technologii i Taryfikacji Romanem Topór-Mądrym oraz wiceprezesem Danielem Rutkowskim. My od początku, kiedy pojawiła się rekomendacja, zwracaliśmy uwagę na kilka rzeczy. Pierwsza sprawa, że drugi wolumen tej rekomendacji mówi o tym, że środki, które będą przeznaczone na podwyżki, pochodzą z sześćdziesięciu procent nadwykonań w pierwszym kwartale w ramach ryczałtu. E, czyli to są punkty. Punkty wycenione tak samo, jak były wycenione w czerwcu. Rentowność tych procedur w związku z tym, że nie ma zwiększenia tej wyceny, nie wzrasta, więc musimy ponieść dosyć spore koszty, które spowodują, że nie mówimy o takich środkach, o których mówi pan minister. Czyli mówimy, bo minister zdrowia mówi o piętnastu miliardach rocznie i mówi o stronie przychodowej. My widzimy tą stronę kosztową jeszcze, czyli koszty wykonania tych sześćdziesięciu procent nadwykonań z pierwszego kwartału. I to jest nasz problem. My to liczymy, te aneksy spłynęły dziewiętnastego chyba do wieczora, wszystkie. My zbieramy dane, jak każdy szpital, no i wygląda w tej chwili. Druga sprawa, to proszę pamiętać, że od września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pewna liczba szpitala, szpitali była w tak zwanym produkcie szesnaście procent, czyli Ministerstwo Zdrowia i N F Z dofinansowało szpitale, którym zabrakło na podwyżki w tamtym roku. Teraz ten produkt znika z końcem czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no i pojawiają się braki, czyli ta dodatkowa kwota, którą szpitale dostają, szpitale uważają, że jest niewystarczająca, żeby pokryć podwyżki. Trzeci problem to są szpitale, które nie wykonały ryczałtu w tamtym roku i tak naprawdę w tym roku mogą sięgnąć po pożyczkę, żeby to finansowanie było jeden do jednego, ale jasne jest, że muszą te świadczenia odrobić. W związku z tym, że jeżeli ktoś ma do odrobienia, nie wiem, milion punktów i do tego dostanie jeszcze sześćdziesiąt procent nadwykonań z pierwszego kwartału, a trzeba przyznać, że ten kwartał był rekordowy, jeżeli chodzi o ilość świadczeń wykonanych, to mamy takie głosy, że te świadczenia będą że ryczałt zostanie niewykonany. I to jest raczej pewne, czyli stracą pewne środki w dwa tysiące dwudziestym czwartym, no bo nie można tak powiedzmy sobie kolokwialnie sztukować przez, nie wiem, pięć sześć lat, że tutaj dodamy, będziemy pożyczać i tak dalej. I to są nasze obawy. Czyli pierwsza sprawa, że nie wzrasta jednak rentowność świadczeń. Mamy podniesienie w ryczałcie tylko o dziesięć groszy ceny punktu, ale średnia ważona, trzeba pamiętać, na ten rok to nie będzie jeden przecinek siedemdziesiąt dwa, tylko jeden przecinek sześćdziesiąt siedem. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, że obowiązuje zasada i to raczej we wszystkich zakresach, w A O S-ie, w szpitalach. Chcesz mieć na podwyżki, to sobie zarób, czyli wykonaj potężną ilość nadwykonań, to wtedy ci starczy. A my nie mamy, my mamy pewne moce przerobowe tak zwane i po prostu są duże obawy, że możemy, teraz są wakacje, grudzień to są święta i tu mamy spadek tych świadczeń i może się okazać, że na koniec roku będziemy mieli problem z taką, z wykonaniem takiej ilości świadczeń. W związku z tym no stąd nasze wątpliwości. Nasze wątpliwości również budzi to, że jeżeli chodzi o ambulatoryjną opiekę specjalistyczną, która jest przy szpitalach, to mamy rozrzut cen za te same usługi masakryczny. Najniższa cena w Polsce po regulacji lipcowej, która w tej chwili będzie, to jest złoty dziewiętnaście, a najwyższe dwa dziewiętnaście. To jest złotówka różnicy, czasami szpital w szpital. Są jakieś różne tłumaczenia, że lokal może być droższy, ale my znamy takie przypadki, że powiat obok powiatu, gdzie lokal nie będzie droższy, po prostu ta różnica jest znacząca i domagamy się uśrednienia tej ceny, bo ci, którzy, którzy mają najniższe te, te, te wyceny, no są bardzo, bardzo pokrzywdzeni. Następna sprawa to jest zapłata nadwykonań, jeżeli chodzi o produkty limitowe. W tamtym roku te nadwykonania były zapłacone praktycznie w stu procentach, w, tych, w tym roku już tego nie ma. Narodowy Fundusz Zdrowia mówi jasno, wracamy do starych zasad, jeżeli będą środki, to fundusz zapłaci. Jeżeli tych środków będzie mniej, to zaproponuje niższą cenę, tak? Czyli to, co było kiedyś, że płacili czterdzieści procent za wszystkie nadwykonania, a, a nie sto, tak? No ale w tej chwili te koszty, które są tak duże, no myślę, że tą możliwość negocjacji dyrektorom bardzo ograniczają, no bo jak można wydać, nie wiem, bo się okaże, że koszty, które szpital poniósł tych nadwykonań w produktach nielimitowanych, są na poziomie sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, a jest to spowodowane właśnie tymi podwyżkami, a fundusz zapłaci czterdzieści procent.
Prośba była ze strony ministra i Narodowego Funduszu Zdrowia, żeby bardzo ostrożnie podchodzić do nadwykonań. No ale z drugiej <laughs> strony my nie możemy powiedzieć pacjentowi, przepraszam pana, no ale dziękujemy panu, pan będzie czekał tam pięć miesięcy, sześć, bo już jest problem, jak wszyscy pacjenci wiedzą, my też, że nawet pacjent onkologiczny ma problemy ze zrobieniem diagnostyki obrazowej, tak? Czeka dwa, trzy, cztery miesiące, no bo to są tłumy, jednak ten dług zdrowotny, który powstał w czasie pandemii, znacznie pogorszył zdrowie Polaków i też minister musi o tym pamiętać. Więc jeżeli mamy spłacać dług zdrowotny, no to, to tu, jeżeli się pojawiają nadwykonania, to znaczy, że są pacjenci, no i trzeba za to zapłacić. Bądźmy wobec siebie uczciwi. Ja nie wiem, powiem tak, podkreślamy cały czas i raport tego dotyczył, który przedstawiliśmy w czerwcu, że za nami się ciągnie bardzo nieudana operacja przekazania środków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. I to nie jest nasz jakiś pogląd, który sobie tam nam się objawił, tak? Bo pojawienie się produktu szesnaście procent, czyli dopłata do, dla niektórych szpitali, którym brakowało pieniędzy na podwyżki, tylko utwierdza nas w przekonaniu, że mieliśmy rację, bo to jest przyznanie się do błędu, tak? Musi, musimy dopłacić, bo nie wszystkim starczyło. W związku z powyższym ta sprawa zeszłego roku, a to jest naprawdę makabryczny wzrost zadłużenia przez tą operację lipcową, jeżeli chodzi o szpitale powiatowe, na dwieście jedenaście sto dziewięćdziesiąt jeden ma wynik ujemny, to jeżeli tamtej sprawy nie uregulujemy, no to, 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 to będzie się za nami ciągnęło lata, tak? W związku z tym no, zaproponowaliśmy pewne regulacje, jeżeli chodzi o ceny, pewne inne rozwiązania dotyczące wykonania ilości punktów. Takie stanowisko nasze pójdzie do Ministerstwa Zdrowia, myślę, że dzisiaj naj-, najpóźniej w poniedziałek. Uśrednienie ceny w A O S-ie, czyli podwyższenie dla tych, którzy mają jakieś absurdalne ceny, które no, są nie do wytłumaczenia, tak? No bo jeden dziewiętnaście a dwa dziewiętnaście to jest złotówka, to jest po prostu taki rozdźwięk, jeżeli chodzi o przychody, że, że nawet nie ma o czym gadać. Jeszcze kwestia podniesienia wyceny bazy w ramach S O R u i z przyjęć, kwestia rozliczenia nadwykonań w produktach limitowanych, ale też regularne płacenie nadwykonań w produktach nielimitowanych, bo tu w niektórych województwach też są problemy, że te opóźnienia są zbyt długie. No to jeszcze oprócz tego, że mamy kłopoty finansowe, to szpital musi kredytować, kredytować Narodowy Fundusz Zdrowia.
Następne spotkanie mamy trzeciego sierpnia, już ze wszystkimi danymi, które do nas spłyną, i będziemy rozmawiać o tych propozycjach, które my przedstawimy. Zobaczymy, czy jest jakieś pole do manewru, czy nie. My byśmy tylko chcieli zaznaczyć bardzo mocno, że piętnaście miliardów to jest po pierwsze na rok, a druga sprawa, że to jest strona przychodowa. To nie jest tak, że piętnaście miliardów dostajemy na wzmocnienie rentowności świadczeń. Nie. My musimy ponieść koszty i myślę, że będą one dosyć spore w ramach tych piętnastu miliardów, w związku z tym myślę, że to będzie połowa z tego, może trochę więcej. I to jest kwota, która faktycznie będzie mogła być przeznaczona na te dodatkowe koszty, bo te koszty są czyste. To jest wypłata, tyle trzeba zapłacić. I tyle. W związku z tym, że jesteśmy w negocjacjach, nie chciałbym na razie ujawniać tych propozycji, powiem szczerze. Zaproponowaliśmy wzrost ceny punktu i, i, i pewne regulacje w ramach, chodzi o, o ilość punktów do wykonania, tak? Która, no bo jednak w lipcu ta ilość punktów jest znacząco wyższa i wiele szpitali mówi, że po prostu boją się, że nie wykonają, bo teraz te, te, te wykonania dosyć drastycznie już spadają w okresie wakacyjnym i tyle. Także póki nie skończymy, wolę nie mówić, wolę nie zapeszać, to jest pewna kultura negocjacji.